Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek pięćdziesiąty dziewiąty.
A po jakiego grzyba W S W miało za nami dalej jechać, jak już widziało, jak ta nasza kolumna po drodze zapierdalała i nie trzeba było Ducha Świętego, aby stwierdzić, iż to całe towarzystwo, no to zdrowe najebane być musi. Zatem, zamiast za nami, to od razu do oficera dyżurnego poszorowali. No ale dzięki temu wszyscy łącznie z woźnicami to spierdolili gdzie tylko się dało. A i sierżant żywnościówki, widząc ten cały bajzel, no to już przez bramę nie wychodził do chałupy, tylko spierdolił z jednostki i to przez płot. Wiedział, co będzie, jakby i jego nawalonego na terenie jednostki znaleźli. Dobrze wiedział. Niestety, już po kilku minutach zaaresztowano jednak na kompanii Janka, który był najstarszym stopniem w tej całej kolumnie, oraz wszystkich kurwa kierowców z zaopatrzenia. A rano? No rano to było już głośno o tej wyprawie, a i na kompanię wrócił Janek. Wypuszczono też wszystkich kierowców i wszystko wskazywało na to, że cyrk to będzie konkretny. Lucjan zasięgnął języka w sobie znanych kręgach i okazało się, że jakimś tam kurwa cudem, czy ze względu na militarne liczydła szefa żywnościówki, to brak było tylko trzy tony tych jebanych kartofli. Jak to porachowali i jak im to wyszło, no to by się nadawało do studiów z jakiejś tam matematyki czy Ministerstwa Zbieractwa Kartofli na takiej powiedzmy Wyspie Wielkanocnej. No jak kurwa tylko trzech ton brakowało? No jak? Jak sam Michał prawie całego stara rozdał, a gdzie to, co jeszcze w kołchozie zajebali? No gdzie? Co by tam jednak nie mówić, trzy tony to nie za wiele, ale kogoś to ukarać trzeba było. Janek jako Słowianin wziął na siebie całą winę, że pod nieobecność sierżanta jako najstarszy stopniem to dopuścił się, jak stwierdził, rażącego zaniedbania. I tu wmieszał się polityczny, albowiem, mając na względzie dotychczasowe Janka zasługi, miał on wygłosić politycznie skruchę i dokonać samokrytyki, a i ostrzec innych przed takim postępowaniem. W zamian miało się to skończyć na czternastodniowym areszcie. No i na rozprowadzeniu po tej całej gadce Janka miało nastąpić to całe karanie. I Janka, i szoferów z zaopatrzenia karanie być miało. No a o nas to jakby zapomniano. To, że Janek był równie stuknięty jak cała reszta, to wszyscy wiedzieli, ale no kto by pomyślał, że Janek odjebie aż taki numer podczas tego całego publicznego sądu nad swoją osobą.
Pułk się zebrał i głos zabrał kwatermistrz, twierdząc, że przez alkohol i niezamknięcie burt stara to zgubiono po drodze trzy tony kartofli i Janek jako najstarszy stopniem jest winny tego czynu. Następnie polityczny jebnął gadkę, że Janek ma się do takiego właśnie zarzutu ustosunkować, po czym podstawiono mu pod ryja mikrofon i wtedy Janek pierdolnął mowę o zgubnym działaniu na organizm alkoholu, o nagannym zachowaniu i splamieniu munduru żołnierza polskiego swoim zachowaniem oraz zwrócił się do wodzów słowami, iż ze względu na swój jakże haniebny czyn prosi o najwyższy wymiar kary za te kartofle, czyli o karę śmierci przez rozstrzelanie. No i co się wtedy, kurwa, wśród wojennych zadziało? Ja pierdolę, ale był rechot, ale była jazda. Polityczny podbiegł do Janka, zerwał mu pagony, drąc ryja, że go degraduje do stopnia szeregowego. A tuż po nim wódz pułku, drąc się tak samo jak polityczny, to dojebał Jankowi dwadzieścia jeden dni aresztu. Na co Janek, stojący jeszcze przed mikrofonem, krzyknął, że a takiego wała areszt, bo dwa razy to za to samo karać nie można. No i co by nie mówić, to i miał rację. Według bowiem mądrych czerwonych książek, czyli regulaminów, tak tam właśnie pisano. No i dylemat się zrobił i zamieszanie wielkie. No i było rozejść się, a Janka powleczono do sztabu. Tam wszystkim kierowcom zabrali kwity za jazdę po gorzale, a Janek wrócił na kompanię już bez pagonów, ale i bez aresztu wrócił. No i już nazajutrz to przeniesiono go do saperów, bo ponoć według książek mądrych to zdegradowany podoficer musi swoją kompanię opuścić. Ot i kara no, za to wieczorkiem Lucjan przyniósł od szefa żywnościówki dwa litry gorzały i reklamówę kiełbasy podlaskiej, za to, że nikt z nas, a i Janek to sierżanta na minę nie wjebał. No i co jak co, to sierżant w oczach kwatermistrzostwa to był trzeźwy, jak Jezusek w stajence, a najebani to byli ci trzej królowie, co to po nocy nawalone po wiosce łazili, a nie on. Oczywiście, że Janek na imprezie też był, no bo jakby inaczej, no jak? Przecież sapery to nie stacjonowali dziesięć kilometrów od nas, tylko w chałupie po drugiej stronie placu alarmowego. No i jakoś tak smutno się zrobiło. Najpierw Irek, niedawno Józek, a teraz jeszcze Janka zabrali. Boguś twierdził, że kto wie, czy nam jeszcze nie nadadzą tytułu jakiegoś tam kurwa współczesnego kombatanta. Łażenie bez celu po jednostce i monotonia dobijały, no i musowo było co jakiś czas się najebać, bo by człowiek kuku na moniu mógł dostać. Jedynym pobudzonym to był Lechu Sarna, no bo panna Beatka to coś jakby jego ponoć unikała. No a i cynk z chałupy dostał, że jego traktorem, i to już z nową kabiną, to zapierdala nie kto inny jak syn zootechnika, bo Lechu w wojsku ponad termin został. No i Lechu był zrozpaczony, a i na Jaruzelskiego mocno wkurwiony.
Bo to przez tego właśnie chuja to traktora mu zabrali i takiemu kutasowi dali. I nawet jak wróci, no to znając chody zootechnika, to tego swojego trzęsielca to już za skurwysyna i nie odzyska. No i znowu będzie musiał jakiś czas to starym sztruclem po polach zapierdalać. No Jaruzelski nawet drzemiąc w chałupie na fotelu i przed telewizorem, to sobie nie zdawał sprawy, jak mocno Lecha wkurwił. Co bardzo ciekawe, Płetwa zarządził, aby przeprowadzić zebranie koła Z S M P i wybrać nowego przewodniczącego, gdyż mój czas upłynął i jestem tak zwanym trzecim rocznikiem. Co prawda jeden z młodych prowadził tu całą papierową buchalterię i te wszystkie kwity, to jednak tą fuchę nadal miałem, ale skoro wybory, to i wybory. No tak się trafiło, że akurat na wieczór planowaliśmy leciutki doping, to i przy okazji dlaczego i tego nie załatwić. Tak jak i ja, tak reszta dziadków stwierdziła, że po chuja nam już teraz te całe koło, jak nas tu na siłę w armii trzymają. A pierdolić to wszystko i łyknąć pora. Mireczek rzucił hasło, aby w ogóle to czerwone ścierwo na kompanii rozwiązać i sobie dupy ideologią dalej nie zawracać. Tym bardziej, że chuj wie, co tam jeszcze czerwone wymyślał, a i na jaką minę naród wjebiał. No i jakoś tak się stało, że tak jak i my, tak i młode powiedzieli, że to całe Z S M P to mają daleko w dupie. No i jako przewodniczący musiałem napisać notatkę, że z dniem tym i tym koło Z S M P na kompanii rozpoznawczej zostało rozwiązane. No i rano te wszystkie kwity do płetwy, a ten dostał pierdolca i gdzieś poleciał. Po chwili był z politycznym i awantura jak skurwysyn, bo był to wypadek nadzwyczajny w Wojsku Polskim, aby koła Z S M P na kompanii to nie było. I jak to jest, że nikt nie chce być? Tak być nie może i koniec i kropka. Zatem zbiórka młodych, ty będziesz przewodniczącym, a reszta członkami i pozamiatane. No i wypadku nadzwyczajnego w Wojsku Polskim już nie ma. I co mieli młode zrobić? Nic. Według słów Rolfa schab na schabowe już w chłodni leżał i czekał, bo za tydzień, czyli w połowie grudnia, mieliśmy wychodzić do cywila. Taka też data wychodziła i z tego całego rozkazu o dwumiesięcznym przedłużeniu służby wojskowej. Zatem z soboty dwunastego na trzynastego grudnia dziadki z rozpoznawczej mieli się najebać konkretnie i na maksa. Trunki wszelakiej maści z zasobów Lucjana wydobyte zostały, micha konkretna, no i impreza tuż po dwudziestej to ostro wystartowała. Tym bardziej, że młode uzupełniane przez remontówkę poszli na wartę. No i nie powiem, ale około północy to byliśmy już konkretnie najebani. Ale no trwaliśmy jeszcze na posterunkach tak gdzieś do drugiej. No i koło tej godziny wpadł młody i zakomunikował, że żabochlapy, czyli niebieskie berety naprzeciw naszej jednostki, to mają jakiś młyn, bo ten cały ich sprzęt no to na plac wyjeżdża i kocioł tam kurwa straszny. Na co Boguś stwierdził, że a chuj tam z nimi, może świętego Mikołaja ratować jadą, bo może kretyn kajakiem z prezentami do Polski zapierdala. No i z łódki z tymi worami się zjebał.
No ale gdzieś tak po pół godzinie, to i nad nami, czyli na baterii przeciwlotniczej, też rumor się zrobił. A to przecież już nasze wojaki byli. No coś kurwa nie tak. Coś nie tak. A dlaczego nie tak? No bo zawsze tak było, że jak jakiś alarm w pułku, to zwiadowcy pierwsze za bramę wypierdalali i nie czekali na resztę. A tu cisza. Dlaczego cisza? Dlaczego inni się bydłują, a nas nikt nie zaczepia? Co za maniery, psia mać? Co jest?